Kolejna rada, szukajcie, kolekcjonujcie ciekawe efekty, no bo też realizacja dźwięku to takie ciągłe poszukiwania, e, ciągłe testowanie nowych narzędzi, szukanie barwy, szukanie smaczków i można oczywiście zmiksować dobrze nagrania, korzystając wyłącznie z pokładowych efektów, ale one są zazwyczaj dosyć proste i nawet jak zaczniemy je łączyć w jakieś łańcuchy, e, czy tworzyć z nich jakieś struktury, na przykład w Ableton Live Racku, czy, czy, czy gdzieś tam w Reaperze, e, to zazwyczaj te efekty są no nie do końca może takie fajne, jakbyśmy tego oczekiwali, a to dlatego, że wtyczki e, firm, które tworzą takie multiprocesory, są naprawdę dopracowane, są strojone miesiącami, beta testowane, jest jakiś konkretny koncept, który sprawia, że nawet w szerokim zakresie parametrów one brzmią dobrze. I mam tutaj kilka fajnych przykładów. Jeden z nich to na przykład A F X Fragments firmy Arturia. No i oczywiście wielką przyjemnością jest obcowanie z interfejsem takiej wtyczki, ale też pozwala on osiągnąć bardzo szybko rezultaty, których się troszkę nie spodziewamy. Wielka przyjemność w strojeniu takiego efektu. I to może być właśnie ten autorski rys, który możecie nadać miksowi, nawet jeżeli pracujecie dla kogoś, dla kogoś tworzycie ten miks. Wystarczy taki efekt zastosowany do jednego, dwóch, nawet mniej znaczących elementów, a już robicie coś, czego, czego artysta się nie spodziewa, jednocześnie będzie to zwykle w miarę zgodne z wizją, ponieważ nie, nie ingerujecie na przykład w kluczowe elementy, a jednak wzbogacacie miks, a więc warto szukać takich efektów. Kolejny bardzo fajny to Zygmunt. Czasem zmiana nawet kilku parametrów pozwala osiągnąć naprawdę nieoczekiwane efekty, złożone, bo i stereofonia, i przestrzeń, i delay, i synchronizacja, wszystko tu działa na korzyść właśnie wypracowania czegoś zupełnie nowego, przy zachowaniu jednocześnie pewnych elementów oryginalnego brzmienia.
Takim efektem bardzo ciekawym jest też H trzy tysiące Factory. Pokażę tylko cztery łącznie, żeby Was nie, nie zanudzać. Interfejs wygląda na troszkę oldschoolowy, ale to jest po prostu modularna fabryka efektów. Posłuchajcie. Możliwości ogromne, presetów dosłownie setki. I również takim bardzo ciekawym efektem jest P S P sześćset osiem. Już pokazuję, jak działa.